Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem nie temat podatkowy, a kwestia MiCA, ale MiCA w bardziej takim konkretnym wydaniu, czyli pokażę Wam tutaj, jakie są główne elementy tego wniosku, ale od tej strony praktycznej, jak w ogóle się za to zabrać. Więc jak uzyskać zezwolenie MiCA? Gdzie w ogóle mamy podstawę prawną, czyli gdzie jest to rozporządzenie. Tutaj na prezentacji w prawym dolnym rogu macie link do rozporządzenia. Spotykam się bardzo często z takim problemem, że ludzie wpisują sobie w Google rozporządzenie MiCA i wchodzą w nieaktualną wersję, w archiwalną wersję, która się mocno kilka razy zmieniała. Więc żeby nie było żadnych wątpliwości, wejdźcie w ten konkretny link. Tam macie MiCę z tą, wedle tej aktualnej wersji i możecie też czytać te same przepisy, tak żeby nie doszło do sytuacji, że czytacie coś, co nie jest po prostu aktualne. I teraz dlaczego potrzebujesz w ogóle zezwolenia? Potrzebujesz zezwolenia z tego względu, że rozporządzenie MiCA jest rozporządzeniem bezpośrednio obowiązującym w całym porządku unijnym, czyli w całym systemie prawa Unii Europejskiej i tym samym oddziałuje zgodnie z konstytucją R P również na system prawny w Polsce. W Polsce dotąd istniał tak zwany rejestr walut wirtualnych, rejestr działalności z zakresu walut wirtualnych prowadzony przez Izbę Administracji Skarbowej w Katowicach i teraz w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, jak to nagrywam, ten rejestr jeszcze funkcjonuje, ale Izba Administracji Skarbowej słusznie powiedziała, że już nie można się dopisywać do tego rejestru, a paradoksalnie wciąż nie ma polskiej ustawy, czyli nie da się uzyskać tego zezwolenia. Dla firm nowych, które chciałyby działać w branży kryptowalut, czyli chciałyby świadczyć usługi z zakresu walut wirtualnych, to jedynym rozwiązaniem jest pozyskanie jakiejś spółki, która ma zezwolenie i działanie na okresie przejściowym, ponieważ tej aktualnej spółki, którą masz, którą macie, no nie da się dopisać do starego rejestru, a zezwolenia jeszcze się również nie da uzyskać. No i teraz dlaczego trzeba mieć to zezwolenie? Tak, bo to się nazywa zezwolenie. Często ludzie, również u mnie w kancelarii, część marketingu używa słowa licencję, ale jest to zezwolenie. Artykuł pięćdziesiąt dziewięć rozporządzenia MiCA mówi, że zakazane jest świadczenie w Unii usług w zakresie kryptoaktywów, chyba że osoba świadcząca takie usługi jest osobą prawną lub innym przedsiębiorstwem, które uzyskały zezwolenie na prowadzenie działalności jako dostawca usług w zakresie kryptoaktywów. Dostawca usług w zakresie kryptoaktywów to jest tak zwany C A S P, C A S P, Crypto Asset Service Provider. Często możecie się spotkać z sformułowaniem W A S P, W A S P, czyli Virtual Asset Service Provider. Widzę w praktyce przyjęło się, że W A S P to są te firmy działające na starych zasadach, czyli bez zezwolenia MiCA, na starych rejestrach, zwłaszcza że ten rejestr w Polsce również dotyczy właśnie usług w zakresie walut wirtualnych. Także Jeśli ktoś miał wpis jako W A S P do dotychczasowego rejestru, to nie jest jeszcze K A S P-em. K A S P-em będzie się wtedy, kiedy się uzyska zezwolenie mikowskie. Na tych zezwoleń w Unii Europejskiej na ra-, w Unii Europejskiej na razie wydano zaledwie kilkanaście. No i teraz co jeśli ty stwierdzasz sobie, a te wszystkie przepisy to są głupie i mm, ja będę mimo wszystko świadczył usługi z zakresu walut wirtualnych, czyli będę takim no, niezgłoszonym dostawcą. W samej MiCE nie ma, nie ma sankcji. Sankcje są w tym zakresie, od, jest odesłanie do przepisów krajowych, no i w tych przepisach krajowych w Polsce jest projektowana sankcja grzywna do pięciu milionów złotych albo kara pozbawienia wolności do lat pięciu, albo obie te kary łącznie. W krajach unijnych, no widzę, różnie są te sankcje projektowane. Ta Polska jest dosyć restrykcyjna w tym względzie. No zobaczymy, jaki będzie ostateczny kształt. No i teraz, na jakiego rodzaju działalność potrzebuję zezwolenia? Jest dziesięć typów tej działalności: zapewnianie przechowywania kryptoaktywów i administrowania nimi, prowadzenie platformy obrotu, wymiana kryptoaktywów na fiat, wymiana kryptoaktywów na inne kryptoaktywa, wykonywanie zleceń związanych z kryptoaktywami, plasowanie kryptoaktywów, przyjmowanie i przekazywanie zleceń, doradztwo w zakresie kryptoaktywów, zarządzanie portfelem kryptoaktywów i świadczenie usług transferu kryptoaktywów w imieniu klientów. Więc to jest to, na co trzeba mieć zezwolenie. Na jakiego rodzaju działalność nie potrzebuje zezwolenia, więc wprost w preambule jest wskazane, że dostawcy sprzętu lub oprogramowania dla portfeli niepowierniczych oraz deksy w sytuacji, kiedy deksy to jest taka czysta decentralizacja, to nie może być taka półdecentralizacja, to powinna być decentralizacja zarówno na poziomie zarządczym i technicznym, no ale ten temat będziemy omawiali innego razu. Oprócz tego w MiCE są również emitenci kryptoaktywów, no i ci emitenci kryptoaktywów w zdecydowanej większości nie potrzebują zezwolenia, a jak potrzebują zezwolenie, to jest to innego rodzaju, typowo jest to innego rodzaju zezwolenie niż z artykułu pięćdziesiątego dziewiątego, czyli wtedy nie jest się tym dostawcą usług z zakresu kryptoaktywów. Po prostu na emisję kryptoaktywów w zależności od limitu i od rodzaju kryptoaktywa może trzeba mieć zezwolenie, może, bo mówię, że tam jest kilka tych rodzajów, ale to nie jesteś wtedy dostawcą usług w zakresie kryptoaktywów. No i teraz, czy na każdego rodzaju działalność tak samo ciężko uzyskać zezwolenie? Są trzy, trzy klasy tych zezwoleń, klasa pierwsza, druga, trzecia. Na pewno na pierwszą klasę jest łatwiej uzyskać zezwolenie i to nie dlatego, że tak praktyka pokazuje, tylko chodzi o zakres dokumentacji, jaka jest, jaki jest wymagany do uzyskania zezwolenia. Na trzecią klasę, czyli tak zwane giełdy kryptowalut, Najwięcej dokumentacji i najciężej będzie uzyskać takie zezwolenie. Typowo natomiast kantory kryptowalutowe są na drugiej klasie, no i w tym zakresie również jest ciężko. To nie jest tak, że to jest dwa razy ciężej uzyskać na giełdę, po prostu na kantor na klasie drugiej jest trochę łatwiej niż na giełdę i jest tych dokumentów trochę mniej, ale mimo wszystko skala trudności wciąż będzie wysoka. Więc jak prowadzę kantor kryptowalutowy, to jakiego rodzaju zezwolenie potrzebuję? Ja dzielę mimo wszystko te kantory kryptowalutowe na takie dwa główne typy. Na typ drugi, z klasy drugiej, czyli jest dosyć prosta sytuacja, wymiana kryptoaktywów na środki pieniężne, ale uważam jeszcze, że kantory kryptowalutowe mogą działać na klasie pierwszej, czyli na tej trochę łatwiejszej, gdzie tą działalnością byłoby przyjmowanie i przekazywanie zleceń związanych z kryptoaktywami w imieniu klientów, no ale to byłaby taka dosyć specyficzna sytuacja, specyficzny kantor, gdzie ty przyjmujesz środki od klienta, transferujesz te pieniądze bądź inne swoje, masz własne przygotowane już na giełdzie kryptowalut i kupujesz dopiero te kryptowaluty i następnie sprzedajesz je do danego klienta. Jest to na pewno sytuacja taka odmienna, po prostu ty wtedy nie prowadzisz tego standardowego magazynu swoich kryptoaktywów, magazyn, magazynu swoich walut. Nie wiem, czy kantory będą w ten sposób prowadziły działalność. Dotąd spotkałem się z jednym kantorem, który prowadzi w ten sposób działalność. No zobaczymy, jak będzie w przyszłości. Teraz, co musi zawierać wniosek? Tak jak tutaj widzicie, macie odesłanie do artykułu sześćdziesiąt dwa ustęp dwa i nie chcę tutaj tego czytać, bo to tak naprawdę nie ma sensu. Ważniejsze jest to, że sama MiCA nie jest wystarczająca i to nie jest wystarczające nie dlatego, że tutaj praktyka mówi cokolwiek, cokolwiek w tym względzie, tylko do MiCI w tym artykule sześćdziesiątym drugim jest też przywołane, że będą wydane standardy techniczne. No i te standardy techniczne faktycznie zostały wydane i w ramach tych standardów technicznych jest doprecyzowanie, co każdy z tych punktów z MiCI, czy jak sobie otworzycie ten artykuł sześćdziesiąty drugi, to tam macie wskazanie, co, co musi zawierać każdy z tych punktów jako podpunkty. No i tych podpunktów jest no niestety bardzo, bardzo dużo. No i czy te dokumenty da się przygotować samodzielnie? Uważam, że się nie da. I to nie dlatego, że musicie się do nas zwrócić i że tylko my jesteśmy w stanie to przygotować. Każdy sam decyduje w tym względzie, ale dokumenty, tak jak patrzę, są bardzo trudne. Sam wniosek dla kantoru kryptowalutowego to jest kilkaset stron.
Sama procedura A M L-owska, jak teraz przygotowaliśmy, no ma około dwustu stron, więc no wiecie, w porównaniu do tego, co było dotychczas, czyli jak się dopisało, dopisywał, dopisywała firma do rejestru walut wirtualnych, no to to skala trudności jeden na dziesięć do dziesięć na dziesięć albo więcej. Po prostu fi-, tych firm kaspowych będzie bardzo mało, bo, bo ludzie nie będą dostawali zezwolenia, więc jeśli ty jesteś takim małym kantorem w trybie P dwa P, to mówiąc szczerze, uważam, że nie uzyskasz takiego zezwolenia, przynajmniej dziewięćdziesiąt dziewięć procent z tego typu firm nie uzyska takiego zezwolenia. Kantory kryptowalutowe poszczególne będą w stanie dostosować się do tych nowych przepisów i uzyskać zezwolenie, no ale trzeba, trzeba w tym względzie patrzeć realnie na swoje możliwości. Nie jest to koniec prezentacji, ale jeśli ktoś jest zainteresowany, to mm, możemy przedstawić draft wniosku, jak wygląda. Czyli dostaniesz ten draft wniosku tak jak my składamy, plus R T S, czyli uszczegółowienie każdego punktu i w ramach, w ramach tego też przesyłamy takiego Excela z wyszczególnieniem, czyli tak naprawdę ten, te prze-, przeniesienie to, co jest w R T S-ie, aczkolwiek R T S jest tak naprawdę wystarczający i zobaczycie sobie, czy będziecie w stanie zrobić ten, zrobić ten wniosek samodzielnie. Warto przynajmniej, żebyście część z tego wniosku zrobili samodzielnie, zwłaszcza że część będziecie w stanie zrobić, tą część taką podstawową. Na pewno te koszty finalnego przygotowania będą wtedy dużo mniejsze. Koszt, koszt przesłania przez nas, czyli zakupu od nas tego draftu wniosku, ale to jest tylko draft wniosku, czyli ten, ten, ten główny, to, to jest osiem stron dosłownie i tam jest wyszczególnienie po prostu, co potrzebujesz według konkretnych punktów, więc nie spodziewajcie się, że to jest gotowy wniosek, to jest draft wniosku i do draftu wniosków jest multum załączników i tych załączników to już ten pakiet nie obejmuje. Idąc dalej, jak wygląda właśnie taki fragment wniosku naszego, tutaj możecie sobie to zobaczyć i tych punktów, czyli tak jak tutaj mamy jeden, jeden z punktów, opis zasad zarządzania przyjętych przez dostawcę usług w zakresie kryptoaktywów ubiegających się o zezwolenie. To jest jeden z fragmentów. To widzicie, tak jak macie tutaj te punkty, że stanowi załącznik, stanowi załącznik. Tu macie wszystkie te rzeczy, które są potrzebne. Także jeśli ktoś jest zainteresowany, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Jednym z wymogów wniosku majkowskiego jest uzyskanie numeru L E I. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak wygląda taki fragmencik. Numer L E I się uzyskuje akurat bardzo prosto, no ale to jest jedna z tych rzeczy, którą możecie zrobić sami, czyli nie musimy my wtedy występować, co również obniża koszty. Numer L E I jest takim międzynarodowym identyfikatorem, kodem identyfikującym dane przedsiębiorstwo i również każda firma, każdy K A S P musi to uzyskać. Oprócz tego trzeba mieć program działalności i w ramach tego programu działalności trzeba opisać strukturę tego podmiotu, czy czy przedsiębiorstwo działa w ramach grupy, czy tylko i wyłącznie są tam osoby fizyczne jako udziałowcy, jakie usługi będą świadczone, jakie kryptoaktywa będą obsługiwane, w jakich jurysdykcjach przedsiębiorca ma zamiar działać, rodzaj klientów, do których kierowane są usługi, na przykład czy są to milenialsi, czy tak zwany Gen Z, jak i wskazanie domen, na których, na których K A S P ma zamiar działać. Dalej jesteśmy na tak zwanym zabezpieczeniu ostrożnościowym. No i czym jest zabezpieczenie ostrożnościowe? To jest taki minimalny wymóg kapitałowy zgodnie z artykułem sześćdziesiątym siódmym MiCA i w zależności od typu działalności trzeba mieć minimum albo pięćdziesiąt, albo sto dwadzieścia pięć, albo sto pięćdziesiąt tysięcy euro. I kiedy trzeba wpłacić zabezpieczenie ostrożnościowe? Trzeba je wpłacić najpóźniej w momencie składania wniosku o zezwolenie majkowskie, czyli ono musi być na rachunku, na rachunku wpłacone. I czy musi być to polski rachunek bankowy? Uważam, że nie, przynajmniej przepisy nic nie mówią o tym, że trzeba tego mieć na rachunku bankowym. Czy można go używać na przykład do realizowania transakcji? Absolutnie nie można go używać do realizowania transakcji. Ten kapitał musi być zamrożony. I co ważne, tutaj tak jak macie te limity, to w samym, w samej polityce dotyczącej monitorowania zabezpieczenia ostrożnościowego, tak nawet taki dokument trzeba zrobić, to tam trzeba wskazać właśnie taką, taką rezerwę, taką granicę, czyli to nie ma być na przykład sto dwadzieścia pięć tysięcy euro, tylko sto trzydzieści pięć tysięcy euro, po to, że, żebyście wy nie spadali ponad, poniżej tego limitu stu dwudziestu pięciu tysięcy euro, ze względu na to, że wpłacicie zabezpieczenie ostrożnościowe w walucie polskiej, czyli w tej walucie fiducjarnej w polskiej, a nie w euro. Oprócz tego często pojawia się pytanie, skąd ma być kapitał na zabezpieczenie ostrożnościowe? No i ten kapitał nie może być z pożyczki, to musi być taki kapitał trwale wpłacony, co do którego instytucja obowiązana, co do którego K A S P ma możliwość nieprzerwanego, swobodnego dostępu. No i teraz jak, jak wygląda taki, tak tutaj były te pytania, jak wygląda ustanowienie zabezpieczenia ostrożnościowego? Robi się to według innego rozporządzenia i wskazanego tam tytułu Tier jeden. Jednym z, jednym z przykładów zabezpieczenia ostrożnościowego jest kapitał rezerwowy, który ja osobiście bardzo polecam. Tutaj możecie sobie zobaczyć fragment z, ze zmiany umowy spółki, no z tekstu jednolitego umowy spółki, gdzie konkretnie wskazujemy, w jakim celu jest ustanowiony kapitał rezerwowy, no ale wy chcecie wiedzieć konkret, no skoro nie ma być to pożyczka um, dana przez udziałowca, no to czym może być ten kapitał rezerwowy? Mogą być to skumulowane zyski z lat ubiegłych, no ale bądźmy poważni, zazwyczaj te firmy są nowe, dotychczasowe przedsiębiorstwa często mają złą historię, czyli że tworzone są nowe firmy, no, albo inna opcja, nie macie takich skumulowanych zysków, co do których możecie zrobić kapitał rezerwowy, dlatego możecie zrobić dopłaty do udziałów, czyli są udziałowcy w spółce i robią dopłaty do tych udziałów, no i te dopłaty są bezzwrotne. No i z tego względu mogą stanowić spokojnie kapitał rezerwowy. Idziemy dalej. Ile ma być osób pełniących funkcje wewnętrzne, zarządcze, kontroli, nadzoru? I co ważne, nie jest, nie są to członkowie zarządu. Nie ma wprost odpowiedzi na to. Ja uważam, że co najmniej powinien być to dyrektor finansowy, oficer A M L oraz tak zwany compliance officer, czyli ta trójka to jest taka według mnie absolutne minimum osób, które mają pełnić funkcje zarządcze, nadzoru i kontroli. Ten fragment, znowu przypominam, to nie jest jakiś taki nasz wymysł, to nie jest też wymysł praktyki, to jest wprost wskazanie z R T S u, a na podstawie R T S u my sko-, my stworzyliśmy nasz draft wniosku, o którym wcześniej mówi-, mówiłem. Czy procedura A M L ulega zmianie? Ulega ogromnej zmianie. Przez ogromną mam na myśli, e, trzeba uwzględnić rekomendacje wytyczne K N F u, em, wytyczne G I F u, no i rozporządzenie T F R, bo sama ustawa A M L-owska również się zmienia. Zmienia się w takim względzie, że na przykład jeśli instytucja obowiązana obsługuje transfery z adresów niehostowanych lub na adresy niehostowane, to taka, e, taki klient w związku z taką transakcją jest już na wysokim ryzyku i powinno się rozważyć zastosowanie wzmożonych środków bezpieczeństwa finansowego. No i to wszystko trzeba opisać w swojej procedurze A M L. Poza tym przypominam, w ramach procedury A M L powinieneś zdeterminować, kiedy masz stosunek gospodarczy, od jakich limitów kwotowych robisz badanie źródła pochodzenia środków i wiele, wiele innych. I te rzeczy muszą być opisane konkretnie, a nie ogólnikami, tak jak to prawnicy bardzo często piszą. Tak jak mówiłem, nasza procedura A M L-owska, o której będzie osobny odcinek, ma około dwieście stron, razem z załącznikami na szczęście. E, jeśli chodzi o samą treść, jest tam gdzieś około stu pięćdziesięciu stron i jestem pewien, że jest dostosowana do tych nowych przepisów. Dalej, kto odpowiada za A M L? Za A M L odpowiada oczywiście oficer A M L z artykułu ósmego, ale tutaj trzeba pamiętać o artykule sześć, siedem i osiem, bo to są te kluczowe, kluczowe artykuły dotyczące A M L-u. To jest z ustawy A M L, nie z rozporządzenia MiCA, czyli musisz wyznaczyć z zarządu, kto za ten A M L odpowiada, kto odpowiada za wdrażanie zasad i kto odpowiada za zapewnianie zgodności, czyli kto jest z tym oficerem A M L. Co ważne, oficer A M L powinien mieć również zastępcę, to zawsze nam dają na zaleceniach przy kontroli. Czy dotychczasowe szkolenie A M L będzie wystarczające? Nie będzie wystarczające, na pewno powinno być to szkolenie na nowych przepisach. G I F zrobił wytyczne do tego, jak mają być wy-, jak mają być te szkolenia robione. Powinien, powinno to szkolenie, dob- dobrą praktyką jest, żeby zawierało również test z wiedzy. Nowe szkolenia M L-owskie przygotowujemy właśnie dla instytucji obowiązanych. W najbliższym czasie będzie ono prezentowane, także jeśli jesteś zainteresowany, to dobrze, żebyś zapisał się na nasz newsletter. Na pewno wkrótce dostaniesz. Jeśli chcesz, jeśli chcesz mieć pewność taką indywidualną, to również możesz napisać do mnie maila i wtedy jeden z naszych, naszych współpracowników z zakresu marketingu prześle ci spersonalizowaną wiadomość. Informacyjnie to szkolenie będzie oczywiście płatne, ale będzie ono również robione w formie nagrania. Nie wiem jeszcze, ile będzie ono trwało, bo jest w trakcie przygotowywania, no ale ze względu na to, ile ma procedura, ile te nowe zasady, czego wymagają, to radzę odbyć te nowe szkolenie, jeśli ktoś chce, chce uzyskać zezwolenie kaspowskie, ale będzie ono się nadawało również na, dla dotychczasowych firm, żeby poznać, żeby po prostu zaktualizować swoją wiedzę. Idziemy dalej. Przypominam, firma K A S P musi mieć członków zarządu. I członkowie zarządu, jacy oni powinni być? Tutaj posiłkujemy się metodyką K N F-u dla, dla banków, jednostek zarządzania systemami ochrony, zakładów ubezpieczeń i tak dalej. Nie ma niestety metodyki dla firm kryptowalutowych, dla K A S P-ów, dlatego bierzemy tą najbardziej odpowiednią jako bankową i na podstawie tego budujemy, budujemy swój wynik odpowiedniości członków zarządu. No ale teraz Wam powiem kilka takich kluczowych rzeczy. Ilu członków zarządu? K N F mówi, że minimum dwóch, trzech. Ja uważam, że dwóch wystarczy i może być to często nawet lepsze, żeby mieć dwóch członków zarządu, zwłaszcza że coraz częściej widzę, że firmy kryptowalutowe dają też osoby z zagranicy jako członków zarządu, a ma to swój wpływ na ocenę tych członków zarządu i to nie pod względem obywatelstwa, tylko pod względem języku. Języka. Co najmniej połowa członków zarządu powinna mówić w języku polskim. Jeśli nie mówi, to uważam, że nie dostaniecie zezwolenia. Dlatego posiadanie trzech członków zarządu, z czego tylko jeden mówi po polsku, no będzie, będzie takim jasnym sygnałem złamania tej zasady z metodyki, dlatego lepiej mieć dwóch, z czego jeden mówi po polsku. Co ważne, jeśli masz kogoś, kto nie mówi po polsku, no to twoja cała dokumentacja to byłby taki mitygant, e, powinna być sporządzana dwujęzycznie, tak żeby ten członek zarządu, który nie mówi po polsku, miał pełną możliwość zapoznania się z wszystkimi regułami, które funkcjonują w danym K A S P-ie, w danym, w da-, u danego dostawcy usług z zakresu kryptoaktywów. Członek zarządu powinien mieć między innymi odpowiednią wie-, odpowiednie wykształcenie. Preferowane wykształcenie to wykształcenie ekonomiczne, techniczne lub prawnicze. Nie jest powiedziane, że wykształcenie artystyczne na przykład będzie eliminowało, ale na pewno będzie ciężej uzyskać takie zezwolenie.
Jest w całej metodyce, no my na podstawie metodyki zrobiliśmy swój taki formularz wyniku odpowiedniości. No to jest zawarte w takiej naszym pełnym, pełnej dokumentacji A M L-owskiej, nie tylko tym samym wniosku. Zbudowaliśmy tam też profil kandydata standardowego, idealnego, porównujemy tego kandydata, bo cały proces wyłonienia członka zarządu do K A S P u powinien właśnie być sformalizowany. No ale dla Was to, co chcę, żebyście zapamiętali, to jest minimum dwóch członków zarządu. Od tego powinniśmy wyjść, powinni być niekarani, nie powinno się co do nich toczyć żadne postępowanie karne, nie powinni mieć żadnych zarzutów, nie powinni mieć żadnych problemów A M L-owskich w przeszłości i to są takie główne rzeczy. Jakich mieć udziałowców? Czy lepiej mieć dwie osoby fizyczne, czy lepiej mieć jakąś wielką strukturę, wielką grupę za sobą? Zdecydowanie lepiej mieć zwykłych członków, członków jako osoby fizyczne. Będzie to łatwiejsze w zbudowaniu, w zbudowaniu wniosku. No ale każdy decyduje indywidualnie. Jeśli zdecydujesz się na strukturę w ramach grupy, to będziesz musiał całą tą grupę pokazać razem z beneficjentami, rozpisać, jak wyglądają przepływy decyzyjne między, między firmami. Twoja decyzja. Ja mówię, osob-, na osobach fizycznych łatwiej się robi tę, ten wniosek. O co chodzi z dokumentacją techniczną systemów I C T? Dwie rzeczy. Więc po pierwsze jest jeszcze osobne rozporządzenie DORA, która odnosi się do instytucji finansowych, w tym do dostawców usług z zakresu kryptoaktywów. Więc jeśli ty pozyskujesz, chcesz uzyskać zezwolenie mikowskie, to niestety, ale musisz dostosować się do DORY, a DORA to jest następne tak około dwieście stron opisu wszelkiej dokumentacji. Co ciekawe, nie trzeba mieć audytu cyberbezpieczeństwa. We wcześniejszym R T S-ie do MiCI był wymóg posiadania takiego audytu. W nowej wersji jest tylko sformułowanie if applicable, czyli no jeśli ktoś ma taki audyt cyberbezpieczeństwa do MiCI. Mm, uważam, że o ile kantory nie będą potrzebowały tego na klasie drugiej, to giełdy kryptowalut dobrze, żeby miały ten audyt cyberbezpieczeństwa. W tym audycie cyberbezpieczeństwa, jako że przechodziliśmy już taki audyt cyberbezpieczeństwa, powiem wam ciekawostkę, nawet zajmują się bezpieczeństwem sieci. E, czyli, no wiecie, sieć powinna być zahasłowana, no, to, to dosyć taka prosta rzecz, e, ale audytor, który wykonywał takie czynności, e, czynności kontrolne, no powiedział, że praktyka K N F-u jest taka, że to nie jest tak, że przynosisz swój komputer do firmy, jesteś w stanie podłączyć się pod sieć firmową, tylko twój komputer musi być zautoryzowany przez administratora systemu i tylko i wyłącznie wtedy, oprócz tego hasła, tylko wtedy możesz się poło-, podłączyć do takiej sieci. Czyli takich rzeczy jest dużo, dużo więcej.
Czy muszę mieć osobę odpowiedzialną za proces obsługi klienta oraz rozpatrywania skarg? Tak, jest to osobny wymóg z MiCI. Trzeba wskazać jej życiorys, imię i nazwisko, iloma osobami ona zarządza, czyli jak ten support kliencki wygląda. Czyli ta osoba jest również dosyć taką istotną w twojej układance, układance w zakresie działalności. Trzeba mieć też zasady regulujące stosunki z klientami. To jest wymóg z wymiany kryptoaktywów na środki pieniężne lub inne kryptoaktywa. Bardzo prosta rzecz. Jest to albo regulamin, albo umowa, albo ogólne warunki umowy. Nic specyficznego, ale chciałem tutaj doprecyzować, na czym polegają te zasady regulujące stosunki z klientami. I czy jako kantor będę wykonywał jeszcze jakąś usługę? No przypominam, robisz, robisz jako usługę zamianę krypto na fiat, fiat na krypto. Zazwyczaj tak kantory działają. Ale jeśli ty wysyłasz kryptowaluty na adresy niehostowane, to w tym można się doszukać jeszcze świadczenia usługi transferu kryptoaktywów. Przypominam, kantor kryptowalutowy dotychczasowy mógł robić taką, taką działalność, taką aktywność bez żadnego dodatkowego zezwolenia. Tutaj uważam, że jedno, może wyjdzie praktyka, że jedno zawiera się w drugim, ale dla mnie te transfery na adresy niehostowane są jednak osobnym typem działalności i z tego względu no, powinniście mieć również na to zezwolenie, czyli po prostu pozyskać zezwolenie również na ten typ działalności. To będzie wszystko w jednym tym samym wniosku. Tyle na teraz. Nie chcę was <laughs> dłużej zajmować. I tak mam wrażenie, że było dosyć szczegółowe. Jeśli ktoś jest zainteresowany uzyskaniem zezwolenia MiCA, to serdecznie zapraszam do kontaktu. Zawsze działamy tak, że przydzielamy jednego z prawników do procedowania tych wniosków. Staramy się robić cykliczne spotkania i w ramach tych cyklicznych spotkań posuwać wnioski do przodu. Oczywiście mamy różne pakiety. Pakiety są tańsze od czterdziestu tysięcy złotych do nawet stu pięćdziesięciu do dwustu tysięcy złotych. Kwestia właśnie, ilu dokumentów ty potrzebujesz od nas, czy mamy pracować na twoich dokumentach, czy ty pracujesz na naszych dokumentach, czy my nadzorujemy te zmiany, czy chodzi tylko i wyłącznie o takie ogólne przejrzenie. Wiem, że wiele osób może powiedzieć, że to ekstremalnie dużo. Tak, zgadzam się, to jest ekstremalnie dużo, ale nie polega to tylko i wyłącznie na przesłaniu wam draftu i hej, a uzyskacie na pewno zezwolenie. Tych zezwoleń będzie mało, dlatego my jako kancelaria staramy się przygotować na najwyższym możliwym poziomie i nastawiamy się na te firmy, które naprawdę chcą bardzo sprofesjonalizowa- sprofesjonalizować swoją działalność, no bo będziecie po prostu częścią sektora finansowego w Polsce i to wiąże się z no, wysoką jakością usług i z wysokimi, wysokimi wymaganiami co do Was jako do przyszłych kaspów. Serdecznie zapraszam do kontaktu i pozdrawiam.